Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku napoboczu wielkimi krokami zbliża się do nas nowy C63 AMG, nowy Nissan X-Trail oraz zaraz premiera nowego Lexusa IS. Zaczynamy. Volkswagen potwierdził zamiar wprowadzenia do oficjalnej sprzedaży swojego pierwszego samochodu elektrycznego z prawdziwego zdarzenia, a mianowicie szumnie zapowiadanego kompaktowego ID.3. Najbardziej prawdopodobną datą debiutu sprzedażowego jest wrzesień, przynajmniej taka sytuacja dotyczy większości europejskich krajów. Volkswagen nie ma szczęścia z tym modelem, gdyż oprócz wszelkich przeciwności losu pojawiających się w ostatnim czasie, firma nie może uporać się z problemami z oprogramowaniem samochodu. To nadal wymaga wielu poprawek, a wszystko wskazuje na to, że pierwsi właściciele będą musieli się pogodzić z nieobecnością pewnych funkcji. W zamian koncern zaoferuje szereg przywilejów. Ci, którzy dołączą do listy chętnych na modele z serii First Edition, dołączą do klubu ID.3 First Mover Club. Auto nie będzie obsługiwało funkcji App Connect i nie zaprezentuje wyświetlania dystansu na ekranie przeziernym. W zamian otrzymają dożywotnie członkostwo we wspomnianym klubie, dożywotnie wsparcie ze strony Volkswagena oraz 3 raty leasingowe opłacone przez markę. Do tej pory Cadillac trzymał język za zębami w kwestii produkcyjnej wersji koncepcyjnego modelu Celestiq, jednak powoli zaczyna zdradzać coraz więcej szczegółów na temat elektrycznego flagowca. Co prawda firma nie wrzuciła do sieci nowych zdjęć, ale dyrektor kreatywny Cadillaca zdradził kilka ciekawostek. Wspomniany Brian Smith zdradził przykładowo, że co prawda przedni pas Celestiqa przywodzi na myśl model Lyriq, natomiast to Celestiq został zaprojektowany jako pierwszy i w tej samej kolejności zostanie zaprezentowany. Potwierdził również, że produkcyjny model otrzyma pionowo opadającą klapę bagażnika, tak jak w hatchbackach. Cadillac Celestiq ma nadejść w 2025 roku i zostanie zbudowany na całkowicie nowej elektrycznej platformie podłogowej. Na jego pokładzie znajdzie się bateria o pojemności 200 kWh, pozwalająca na używanie ładowarek o mocy 350 kW, dzięki której przejedziemy na jednym ładowaniu do 644 km. Trzeba przyznać, że zapowiada się nieźle. Parę dni temu Ford oraz Volkswagen ogłosili podpisanie umowy partnerskiej, dzięki której w najbliższym czasie zobaczymy razem opracowywane nowe modele. Prawdopodobnie najważniejszym z nich będzie średniej wielkości pick-up, który w gamie Volkswagena stanowić będzie nową generację Amaroka, natomiast w gamie Forda Rangera. Powstanie również nowy van bazujący na nowej generacji Volkswagena Caddy. Amerykański producent ma także zbudować całkowicie nowy elektryczny samochód na płycie podłogowej MEB Volkswagena. Trzecia generacja Lexusa IS, sprzedawana od 2013 roku, będzie zmuszona zrobić miejsce w gamie dla nowej generacji. Wiemy oficjalnie, że auto ma zostać zaprezentowane 15 czerwca i będzie to znów luksusowy sedan stający w szranki z BMW serii 3 i spółką. Póki co dostajemy od japońskiego producenta jedynie pojedyncze obrazki pokazujące fragmenty nowego samochodu. Wiemy już, że z tyłu znajdzie się LEDowa listwa świetlna łącząca oba klosze lamp. Zdjęcia prezentują dodatkowo samochód z dopiskiem F-Sport. Czy to oznacza, że pod maską znajdzie się też jednostka V6? Oznacza to na pewno, że taka wersja napędzana będzie 3,5-litrową benzyną o mocy ponad 310 koni mechanicznych oraz 380 Nm.
Wiele plotek głosi, że większość silników zostanie przeniesiona do nowej generacji, a obejmie to też dwulitrową czterocylindrową jednostkę o mocy 241 koni mechanicznych. Wszystkie nowe modele IS-a oferowane będą z napędem na tylne koła i ośmiobiegową automatyczną skrzynią, a wersje V6 będą dostępne również z napędem na wszystkie koła. Wariantem topowym ma być IS 500 z silnikiem o mocy ponad 400 koni mechanicznych oraz 600 Nm momentu obrotowego wyciśniętych z 3,5-litrowego silnika V6 z podwójnym turbodładowaniem. MG w zeszłym miesiącu pochwaliło się w sieci dwoma zdjęciami zapowiadającymi nowy elektryczny samochód. Koncept został nazwany Cyberster. Na tamtych zdjęciach wyglądało na to, że firma pracuje wytrwale nad nowym Roadsterem. Dziś jednak mamy dla Was nowe zdjęcie prezentujące nowy model w wariancie coupé. Charakteryzuje się szczelnie zamkniętą atrapą chłodnicy oraz LEDowymi reflektorami. Przenosząc się lekko do tyłu, od razu zauważymy mocno pochyloną przednią szybę oraz lekko opadający dach. Zwracają też uwagę muskularne tylne błotniki, ukryte w karoserii boczne klamki oraz sportowo stylizowane boczne progi. Z tyłu widać eleganckie klosze lamp, żywo przypominające te z poprzedniej wersji konceptu. Pod zderzakiem znalazł się dyfuzor. Prawdę mówiąc, prezentowany samochód ma niewiele wspólnego z Cybersterem. Możliwym jest też, że poprzedni prezentowany na początku Roadster został zbudowany po to, by narobić szumu dookoła nadchodzącego coupé, które może wejść do produkcji w przyszłym roku. Będzie produkcyjną wersją koncepcyjnego e-Motion. Ma przyspieszać do setki w mniej niż 4 sekundy, a zasięg na jednym ładowaniu wynosić będzie niemal 500 km. Citroen zaprezentował całkowicie elektryczną wersję modelu Space Tourer nazwaną kreatywnie e-spacetourer. Nadal charakteryzuje się tak samo przestronną i pojemną komfortową kabiną jak w wersji spalinowej. Posiada baterię o pojemności 50 kWh ukrytą pod podłogą, dzięki której przejedziemy na jednym ładowaniu do 230 km według cyklu WLTP. Klienci otrzymają również większy wariant baterii o pojemności 75 kWh, pozwalającej na przejechanie 330 km na jednym ładowaniu. Moc pochodzić będzie z silnika elektrycznego generującego 136 koni oraz 260 Nm momentu obrotowego. Dostępne będą trzy tryby jazdy: Normal, Eco oraz Power, różniące się konsumpcją energii oraz dynamiką. System elektryczny współpracuje z ładowarkami o mocy do 100 kW, dzięki którym naładujemy samochód do 80% w 30 minut. Citroen sprzedaje również model e-Space Tourer w trzech dostępnych długościach nadwozia: 4,60, 4,95, 5,30. Wewnątrz miejsce zająć może do 9 pasażerów. Całkowicie nowa generacja Nissana X-Trail zostanie zaprezentowana już w najbliższy poniedziałek 15 czerwca. Nowy model został zaprojektowany według najnowszej filozofii designu marki, dzięki czemu charakteryzuje się zadziorną stylistyką, a wnętrze kryje nowoczesną kabinę. Oczywiście w kwestii wyglądu wiadomo, czego się spodziewać. Nie było wycieku zdjęć samochodu, natomiast do tej pory auto nieraz zostało przyłapane podczas jazd testowych, a dodatkowo pojawiły się też wizualizacje samochodu. Z przodu dominować będzie wielka atrapa chłodnicy oraz przednie reflektory odseparowane od świateł dziennych.
Wnętrze będzie dużym zaskoczeniem, znacznie poprawią się materiały wykończeniowe, znajdzie się tu nowa kierownica, za nią ekran wyświetlający tablicę zegarów oraz po jej prawej stronie większy ekran dotykowy do wyświetlania systemu infotainment. Szczęśliwie panel klimatyzacji pozostanie fizyczny. Na tunelu środkowym pojawi się niewielki selektor do zmiany biegów oraz zmiany trybów jazdy terenowej. W gamie jednostek napędowych nowego X-Traila pojawią się jednostki benzynowe oraz wysokoprężne konstrukcji Renault. Możliwe zatem, że znajdą się tam silniki 2,5-litrowe o mocy 170 koni oraz ponad 180 koni. Więcej informacji podamy nieco później. Jaguar wciąż pracuje nad swoim nowym flagowym XJ, ale również trwają prace nad nowym wariantem XF-a. Przypominamy, że samochód zyskał w zeszłym roku odświeżoną wersję, a jeszcze zdecydowanie za wcześnie na nowy model. Wszystko jednak wskazuje na to, że producent zamierza wypuścić na rynku chińskim przedłużoną wersję swojego sedana o nazwie XFL. Auto ma stanowić zatem alternatywę dla BMW serii 5, Mercedesa klasy E, Audi A6 oraz Volvo S90. Nie należy się spodziewać modyfikacji stylistycznych poza tym, że auto będzie miało nieco więcej centymetrów pomiędzy przednią i tylną osią. Bez wątpienia wielkimi krokami zbliża się do nas nowy Mercedes klasy C. Do tej pory widzieliśmy już wiele zdjęć szpiegowskich. Pojawiło się w sieci wiele informacji oraz wizualizacji nowego samochodu. Praktycznie znamy jego finalny wygląd, tak samo jak w przypadku S-klasy. Auto nie będzie się znacznie różnić od swojego poprzednika, a stylistyka będzie raczej ewolucyjna. Na szczycie gamy silnikowej znajdzie się znów wariant C63, z którym związane jest wiele sprzecznych plotek. W sieci pojawiło się kilka wizualizacji prezentujących najbardziej prawdopodobny wygląd tego modelu w wersji sportowej. Możemy się spodziewać poszerzonych błotników, atrapy chłodnicy Panamericana, przeprojektowanych sportowych zderzaków z wielkimi wlotami powietrza, przecięcia w rejonie przedniego błotnika do odprowadzenia gorącego powietrza z hamulców, lotki na klapie bagażnika oraz dyfuzora otoczonego czterema końcówkami wydechu. Gdyby rzeczywiście nowa C63 wyglądała w ten sposób, to z pewnością znów okazałaby się hitem sprzedaży. Niestety rewelacji nie będzie w kwestii napędowej. Nowy Mercedes-AMG C63 nie otrzyma już silnika V8, a jedynie dwulitrową jednostkę czterocylindrową o mocy około 500 koni mechanicznych. Pomagać jej będzie na co dzień dodatkowy układ hybrydowy. Niestety takie są fakty. Nowy, limitowany Bugatti Chiron Pur Sport został zaprezentowany podczas wewnętrznej elitarnej imprezy w Londynie. Auto ma zostać wyprodukowane w ilości 60 egzemplarzy i oprócz delikatnie zmienionego wyglądu wnosi też wiele świeżości w kwestii układu jezdnego. Dokonano pewnych zmian w konstrukcji samochodu, jak i skrzyni biegów oraz silnika. Nowe lekkie końcówki wydechu zostały wydrukowane w 3D z tytanu i magnezu, dzięki czemu udało się obniżyć ich masę o 50 kg. Podwozie również zostało ulepszone, a nowa skrzynia biegów otrzymała krótsze o 15% przełożenia. Auto osadzono na nowo opracowanych oponach Michelin Sport Cup 2R. Dzięki tym wszystkim zmianom Bugatti Chiron Pur Sport przyspiesza na szóstym biegu z 60 do 120 km na godzinę o 3 sekundy szybciej niż standardowy Chiron. Bugatti chce jednak, by ten model przede wszystkim na torze uzyskiwał najlepsze wyniki. Jego prędkość maksymalna została ograniczona do 350 km na godzinę, choć oczywiście auto może przełamać barierę 500 km na godzinę. Moc pozostaje na poziomie 1500 koni mechanicznych. Dziękujemy Wam za dzisiejszą obecność. Do zobaczenia jutro i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.